No i tak jak obiecaliśmy, kolejny taki szybki strzał na krótki jeden temat, no bo akurat mamy o czym rozmawiać. A z tej strony Michał Muradin Grabowski, a po drugiej stronie mikrofonu jest...
Adam Harpen Berlik.
Tak.
I dzisiaj pogadamy trochę sobie, chociaż to bardziej monolog będzie, o grze, która się nazywa, uwaga, głęboki wdech, bo tytuł gry jest dość długi, Sniper Ghost Warrior Contracts 2.
I... No właśnie, tak. Tak. To będzie
Czegoś plus, albo Enhanced Edition, albo czegoś takiego brakuje.
ten odcinek, w którym ja będę bardzo mało rozmawiał, albo będę się tylko wtryniał raz na jakiś czas. Bo w sumie to patrząc na moją jakąś tam przygodę z serią Sniper, to grałem chyba tylko w jedynkę przez chwilę i potem długo, długo nic. Może tam w trójkę grałem chwilę na Warsaw Games Week swego czasu. Ale tak naprawdę to ja o tym snajperze to bardzo mało wiem, więc dlatego można byłoby zadać pytanie, to jak? To dobry ten snajper, czy niedobry? Jak to tak jest?
To ja bym odpowiedział tak twoim powiedzeniem trochę, rabini są niezdecydowani.
<laughs>
Bo Sniper to jest taka seria, no, która ma tyle samo zwolenników, co przeciwników. A gdybyśmy spojrzeli tak obiektywnie, to są dobre gry, którym brakuje szlifów, może budżetu, może czasu trochę na produkcję, ale generalnie można się przy nich dobrze bawić pod warunkiem, że przymknie się oko na sporo, może nie sporo, zależy od części, na trochę niedociągnięć czy niekoniecznie trafionych rozwiązań w mechanice.
Mhm.
Ale wydaje się, że właśnie Kontrakty 2, tak nie będziemy wymawiać tego tytułu cały czas, bo właściwie by nam 10 minut podcastu zeszło na wymawianie tytułu, to zostańmy przy Kontraktach 2.
Mhm.
To jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo miałem problem z tytułem do recenzji, bo w przypadku pierwszej części napisałem, że to jest najlepsza odsłona cyklu. No i co teraz?
Mhm.
I sobie trochę pod górkę zrobiłem, bo jeśli dwójka się okazała jeszcze lepsza, no to co miałem napisać?
Wiesz, to mi się tylko przypomina w tej sytuacji to, że zazwyczaj przy recenzji F1 pisałem, że coraz bliżej perfekcji, jak się poprzednia edycja troszeczkę moim zdaniem no, zeszła z toru lotu, no to trudno było napisać, że coraz bliżej perfekcji, bo <laughs> mimo że to wychodziło bardzo podobnie.
Bo jednak krok w tył.
Tak.
Tak.
Że jeszcze bliżej perfekcji, że trochę mniej bliżej do perfekcji, jak to tak napisać? No ale tak czy inaczej to pamiętam, jak rozmawialiśmy przed wejściem, można powiedzieć, na antenę, że tak naprawdę mogłeś wrzucić recenzję poprzedniej części i tylko dodać dwa.
Ja to nawet w recenzji na początku napisałem, że mógłbym skopiować recenzję pierwszej części, dopisać odpowiedni tytuł, właściwie dwójkę tylko, przekopiować i właściwie po robocie.
Mhm. Mhm.
Ale w praktyce okazało się inaczej. Ten snajper, jak w niego grasz parę godzin, to masz takie wrażenie, kurczę, to już było. I to nie na zasadzie, że jest ta sama mechanika, tylko takie ja już w to chyba grałem. I zastanawiasz się na pasku Windowsa, czy nie masz odpalonej przypadkiem poprzedniej części.
Mhm.
Bo tam interfejs jest ten sam, animacje broni praktycznie te same, ułożenie broni na ekranie też, w sensie jak postać je trzyma.
Mhm.
To jest taki zestaw dodatkowych misji.
Ale wiesz co, ale z drugiej strony to chyba jest dobry znak, dlatego że jak to się mówi, zwycięskiej formuły się nie zmienia.
To jest o tyle.
Tylko najlepiej w takich wypadkach jest dać więcej i nie zmieniać zbyt wiele tego, co tam było wcześniej, bo z tego, co tak słyszałem, żeby nie było, że w snajpery grałem dużo, bo nie grałem, to słyszałem, że kontrakt pierwszy było takie całkiem dobre. Nie wiem.
Tak, to no, napisałem, że to najlepsza część, ale i właśnie dwójka jest takim rozwinięciem pomysłów z pierwszej części.
Mhm.
I tych pomysłów nie ma dużo, bo właściwie tak na dobrą sprawę jest, jeśli chodzi o samą konstrukcję misji, to jest jeden nowy pomysł. I to są dodatkowe, znaczy nie dodatkowe, to są wplecione w główną kampanię misje, w których nie możesz podejść do bazy wroga, tylko jesteś oddalony gdzieś od kilometr z hakiem i czaisz się na cel z jakiegoś tam punktu widokowego.
Mhm.
I nie ma takiej opcji, że wrogowie do ciebie przyjdą, że jak aktywujesz alarm, to nagle zostaniesz otoczony, tylko po prostu będą próbowali cię ściągnąć z daleka.
Mhm.
A druga sprawa to jest takie trochę, jakby to powiedzieć, ułatwienie. Ogólnie Sniper nie jest trudną grą, jeśli gramy na standardowym poziomie trudności, ale CI Games postanowiło, żeby gra była bardziej przystępna dla tych, którzy nie chcą takiego symulacyjnego charakteru, gdzie musisz brać pod uwagę prędkość i kierunek wiatru, odległość do celu.
Mhm.
Możesz sobie na celowniku ustawić dodatkowo kropkę taką, ona ci pokaże, gdzie dokładnie wycelujesz, czyli wtedy celujesz w głowę przeciwnika, no to tam trafi pocisk.
No to taki drop point, no.
Mimo że tak naprawdę luneta pokazuje coś innego, no bo trzeba tak właściwie celować powiedzmy trochę w bok i trochę wyżej, no bo wiadomo, ten pocisk ileś tam czasem sekund nawet leci, no i spada od góry.
Mhm. Mhm.
A trzeci, powiedziałem w sumie, że jest jedna nowość, a już właściwie idziemy do trzeciej nowości, jeśli chodzi o, znaczy nowości, czy bardziej różnorodne lokacje, no to nie jest powiedzmy nowość, ale CI Games powiedzmy, że odrobiło lekcję i te misje są bardziej takie nie tyle różnorodne, chociaż masz takie wrażenie jak grasz, że one są bardziej różnorodne, mimo że ciągle strzelasz tak naprawdę.
Mhm.
To trochę jak z RTS-ami, że też właściwie cały czas robisz to samo tak naprawdę, ale patrząc na cele zadań, na fabułę, to jest tak zakamuflowane wszystko, że wydaje ci się, że ta gra jest bardzo różnorodna.
Mhm. Znaczy ja ci powiem, że zupełnie szczerze mówiąc, tak kompletnie nie grając w kontrakty jedynkę, ja miałem cały czas wrażenie, że ten tryb, o którym mówisz, do którego, że ten, w którym trzeba ściągać postać, czy ściągać swój cel z dalekich odległości, to ja miałem wrażenie, że kontrakt się głównie na tym opiera. A przypomina mi to strasznie moduł dodatkowy do Hitmana, Sniper Challenge, coś takiego? Czy Sniper Assassins też było.
Mhm.
I to by działało na bardzo podobnej zasadzie. Więc tak.
A to w ogóle jeśli...
Mhm. No mów, mów.
A to dokończ o tym Assassins, a potem ja powiem coś a propos Hitmana.
Nie, ja już skończyłem, właśnie spoko, możesz mówić, <laughs> bo to wiesz.
Okej.
No to jest.
Bo się wydawało, że porównanie takie trochę może dziwne, jeśli chodzi o Hitmana, ale jeśli nie grałeś w kontrakty pierwsze, to one mają więcej wspólnego z Hitmanem, niż by ci się wydawało.
Mhm.
Bo o ile pierwszy i drugi Sniper, ta główna seria, były grami liniowymi, takimi korytarzowymi strzelankami, w trzeciej części CI Games postanowiło, powiedzmy, że iść z duchem czasu i zrobiło grę z otwartym światem.
Mhm.
No i to był, delikatnie mówiąc, bardzo zły pomysł.
O.
Bo ten świat był pusty, nudny, właściwie chodziło się i tak od znacznika do znacznika, jakby wyciąć ten otwarty świat i te wszystkie misje, które były, po prostu wrzucić jedną po drugiej, to byłaby dużo lepsza gra.
Mhm.
A w kontraktach postanowili wzorować się na Hitmanie i zamiast otwartego świata, nie masz ani otwartego świata, ani nie masz liniowej strzelanki, tylko masz 5 dużych map. Zostańmy na razie przy tym, że jest ich 5, bo o tym za chwilę, dlaczego jest właściwie mniej.
Mhm.
I na każdej mapie masz, jeśli dobrze pamiętam, 5 zadań do wykonania. Czasem to jest likwidacja jakiejś osoby, czasem wgranie wirusa do komputera, no takie raczej standardowe rzeczy, zakłócanie pracy anteny i te obszary są...
Czyli coś na takiej zasadzie jak te Hitmany, ta
Tak.
trylogia nowa, nie? Mhm.
Mhm.
I możesz te cele wykonać na różne sposoby. Możesz po cichu. Właściwie nawet jak reklamowali trzecią część snajpera, no to może być snajperem, duchem albo wojownikiem. Fajnie wykorzystali tytuł do kampanii reklamowej.
A to też, tak, to ja pamiętam swego czasu i to chyba było
Przy trójce. Mhm.
przy trójce, tak, że pamiętam, że były takie specjalne obrączki właśnie, takie gumowe na rękę, co się dostawało na eventach i właśnie było Sniper Ghost Warrior. Tak, było, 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 było.
Tak, dokładnie. I generalnie masz spore pole manewru, jeśli chodzi, no nie oszukujmy się, ale broni nie ma zbyt dużo, ale na tyle wystarczająco, że możesz faktycznie grać jako snajper, jako warrior i jako duch. I dochodzi do tych celów. Na pierwszej mapie w ogóle odniosłem wrażenie, że trochę poszli na łatwiznę i gra jest liniowa, bo faktycznie idzie się jak po sznurku.
Mhm.
Druga, trzecia i czwarta mapka, no to już jest pełna dowolność, jeśli chodzi o realizację celów, jeśli chodzi o kolejność. I teraz wrócę, bo zapomnę za chwilę, o co chodzi z tą piątą mapką, bo CI Games mówiło, że jest 5 dużych mapek.
Mhm.
Problem polega na tym, że piąta mapka to jest właściwie finał i tam są dwa cele do ściągnięcia i to jest, ja wiem, 15-20 minut grania.
Mhm. Czy to tak?
A na pozostałych mapkach masz 5 misji.
Oho. To jest to trochę mi przypomina tą taką sytuację, kiedy załóżmy twórcy mówią, że jest 20 różnorodnych misji i ostatnich 5 misji to jest tak naprawdę walka z bossem. Coś takiego. To też 5 różnych obiektywów.
No tak, no takie, ale w liczbach ładnie to wygląda, nie?
Tak, oczywiście. Nie mówię, że nie.
Tylko nawet biorąc same te mapki od 1 do 4, to w zależności od tego, jak grasz, to są z 3, może nawet 5 godzin grania na każdej.
Mhm. No to czyli w ile czasu tak można to skończyć, tak?
To już jest całkiem dobry wynik.
15-20 godzin, nie?
No ja skończyłem w 10 z małym hakiem.
A, jest.
Steam pokazywał 13, ale no wiadomo, czasem tam było włączone w tle.
Mhm.
Ja starałem się grać tak, wiesz, no po cichu, ale bardzo często mnie zauważali, więc potem już była no rzeźnia trochę.
Mhm. To czekaj, to ile tej grze wystawiłeś ostatecznie? Bo już nie pamiętam, jak czytałem recenzję faktycznie.
Ostatecznie wystawiłem 7,5.
O, to tak przyzwoicie bym powiedział.
Głównie ponarzekałem, że mało nowości. No, bardzo przyzwoicie.
Mhm. Znaczy w sensie przyzwoicie, w sensie chodzi mi o sam fakt tego, że pewnie wiele osób no nie sądziłoby, że Sniper Ghost Warrior jako marka jest w stanie taką notę wyciągnąć.
Jeśli chodzi...
Znaczy, może właśnie to jest to.
To ja ci powiem coś śmiesznego a propos.
No.
Ja jedynce też wystawiłem 7,5 i przez lata się za mną to ciągnęło, że za dużo. Że się nie znam, że za dobra ocena, że ta gra zasługuje jedynie na 6 maksymalnie.
<laughs> No wiesz, no kwestia, wiesz, tego, jak się do tematu podejdzie, wiesz, bo tak samo można byłoby podejść chociażby, jeżeli chodzi o gry snajperskie, można byłoby podobnie podejść do Sniper Elite swego czasu, bo patrząc na to, że masz jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i tak naprawdę okej, w momencie, kiedy strzelasz z karabinu snajperskiego, jest wszystko mega, ale kiedy próbujesz podejść do tematu w sposób taki, że bierzesz karabin jakiś tam szturmowy, idziesz na wroga i strzelasz do wszystkich, rzucasz granatami, to w tej serii pojawiają się ewidentne jakieś tam braki, tak, w tym feelingu strzelania, które tak naprawdę dopiero udało się naprawić w przypadku Zombie Army Dead War. I właściwie Zombie Army Dead War,
Tam feeling strzelania był mega fajny.
tak. I ogólnie w Zombie Army udało się dopracować ten model strzelania z innych broni niż karabin snajperski w taki sposób, że to strzelanie z tych karabinów sprawiało autentyczną frajdę i nie było smutną koniecznością, tak jak było w Zombie Army Trilogy, które jeszcze działało na tych starych silnikach graficznych, miało te stare założenia. Dlatego też, wiesz, poniekąd też, jeżeli tak spojrzeć z punktu widzenia chociażby, tak jakbyśmy na to mieli patrzeć jak na strzelankę, tak? No to wiadomo, no, z jednej strony jeden spojrzy na to z tej perspektywy, że karabin snajperski się świetnie zachowuje i te, wiesz, odwzorowanie tam, wiesz, siły Coriolisa, nie, i tak dalej, to wszystko działa super ekstra, nie, no i wiesz, ktoś się będzie nad tym rozpływał, wiadomo.
Mhm.
I zawsze właśnie o Sniper Ghost Warrior właśnie pod tym kątem zawsze słyszałem, że ta gra jest świetna.
Mhm.
Cała reszta była jakaś, nie?
No to właśnie chciałem przejść do tego kolejnej rzeczy, o której chciałem wspomnieć.
Mhm. Mhm.
Że niezależnie od tego, czy grasz właśnie snajperem, duchem czy wojownikiem, no to frajda jest duża, bo feeling strzelania jest bardzo dobry.
Mhm.
Ale chciałem się pochylić jeszcze w kontekście stylu rozgrywki na poziomach trudności. Bo jasne, możesz grać tak jak chcesz, ale jeśli chcesz grać Warriorem, no to na najwyższym poziomie trudności jest praktycznie niemożliwe. I to nie jest to, że on jest źle zbalansowany.
Mhm. Mhm.
Tylko to wydaje mi się nawet, że to jest celowe i bardziej realistyczne, bo jak chcesz być prawdziwym snajperem, no to raczej nie powinni cię wykryć.
No w sumie tak, no wiesz.
A jeśli cię wykryją na najwyższym, no to właściwie pozamiatany.
Mhm. Wiesz, to jest tak samo jak właśnie w Sniper Elite był ten problem, że ja cały czas wychodziłem z takiego założenia, że na przykład jak jest ten taki system maskowania różnych wybuchów, no nie, i strzałów, leci samolot, no i wtedy możesz wykonać strzał i cię nikt nie słyszy.
Z drugiej Mhm.
To ja pamiętam sytuację chyba z czwórki, kiedy wysadziłem praktycznie cały skład amunicji i czołgów, gdy leciał samolot i nikt tego nie usłyszał, mimo że goście byli obok.
No to w snajperze może nie na taką skalę, ale takie głupotki też są, ale to raczej klasyka. To w ogóle taki w grach tak często bywa. No taka sztuczna inteligencja jest faktycznie sztuczna.
Tak. Mhm.
Stoi dwóch ziomków, strzelasz do jednego z daleka, słuchawki mu już spadły, mózg na ścianie dosłownie, a drugi idzie w drugą stronę i zaczyna patrolować.
<laughs>
A dzieliło ich, ja wiem, 2 metry, może 3.
No. Ty, co to za dżem mam na butach?
Tylko że to na normalnym poziomie trudności.
A, musiałem ze śniadania coś. <laughs> Coś ze śniadania musiało mi się skapnąć.
<laughs> Ale to w ogóle jest ta animacja, że słuchawki mu spadają, to rewelacyjnie to wygląda.
Tak. No to wiesz, to jest.
No ale jeszcze wracając do tego, co zacząłem, jak grasz sobie na easy, czy tam, bo są 4 poziomy trudności w kontraktach 2.
Mhm. Mhm.
Grasz sobie na easy albo na normalu, no to możesz, jak cię zauważą, to jest ok, możesz przełączyć się na wojownika i dasz radę tam powystrzelać resztę.
Mhm. Mhm.
Z wyjątkiem wieżyczek obronnych, bo jak trafisz na wieżyczkę, wieżyczka cię zauważy, no to czy grasz na easy, czy grasz na najwyższym, no to jest właściwie w kilka sekund po tobie.
Okej. A nie da się ich jakoś tam wyłączyć w jakiś tam sposób, nie wiem, strzelić w jakiś bezpiecznik czy coś?
Nie, da się jak najbardziej. Możesz ze snajperki pociskiem wybuchowym zdjąć wieżyczki z daleka sobie.
Mhm.
Na przykład.
Okej.
Albo granatem, ale rzucając granat, jak wieżyczki są przed bazą, strażnik patroluje, rzucasz granat, no to wiadomo, jak to się skończy.
Mhm. Mhm. Nie, bo myślałem bardziej o takim, właśnie myślałem bardziej o takim rozwiązaniu właśnie w stylu, nie wiem, strzelasz w jakiś konkretny bezpiecznik i po cichu wyłączasz wszystko albo przynajmniej część, nie?
Wszyscy się aktywują.
Czy jest coś takiego, nie?
Mhm.
Bo to taka jedna z pierwszych rzeczy, która mi wpada do głowy, gdybym pewnie próbował, ale no nie? To zależy, jak to tam.
Ja próbowałem te wieżyczki zajść od drugiej strony, zobaczyć, czy nie można tego jakoś dezaktywować w ten sposób.
Mhm.
Nie. Jedynie są takie panele w bazach i możesz jedną wajchą właściwie wszystkie wieżyczki wyłączyć w okolicy.
Mhm, mhm. Mhm. Okej. No to w sumie całkiem spoko. Chociaż z drugiej strony mówię, tak trochę szkoda, że jednak nie ma takiego o wiele bardziej poszerzonego, bo to byłoby mega.
Jeszcze...
Gdyby na przykład całe zlecenie możesz wykonać na przykład za pomocą karabinu snajperskiego, robiąc konkretne elementy i że właściwie cię nikt nie zauważy, a i tak swoje zadanie wykonasz.
Mhm.
To byłoby super, ale No cóż, może w kolejnej części, nie? Takie cuda.
Znaczy możesz tak, te wieżyczki możesz rozwalić z daleka pociskiem wybuchowym, tak jak mówiłem, ale musisz uważać na strażników po prostu.
No tak, właśnie, tylko wiesz, o co mi chodzi, nie? Że na przykład, nie wiem, gdzieś jest powiedzmy, jak masz całą bazę, nie? Masz po prostu jakąś konsolę czy coś, którą możesz zauważyć z jakiegoś tego.
Mhm.
Idziesz po kablach, tak? Widzisz puszkę, pych. Wyłącza się.
Mhm.
No. I zanim oni się ogarną, że faktycznie zostało to wyłączone, to na przykład mija tam minuta czy dwie, tak?
No tak.
No ale to już mówię, to już tak wchodzę na taki poziom, że wiesz, szukam dziury w całym, nie?
Mhm. Takiej szczegółowej analizy.
Także.
Ale nie, to ja może nie szukałem dziury w całym, ale brakowało mi jednej rzeczy, o której zapomniałem w recenzji wspomnieć.
Mhm.
Jest duża baza, właściwie to jest jedna taka misja w grze, która zajmuje 3 godziny moim zdaniem.
Mhm.
I to jest jedna misja. Potem się wydaje, że grasz tą misję jedną, która zajęła ci 3 godziny, że strasznie dużo czasu i co to będzie później, nie?
Mhm.
Czy to gra jest na 30 godzin nagle? Ale to już nie o to chodzi.
Mhm.
Jest duża baza. Z tej bazy się przechodzi do takiego kompleksu wielkiego. I czego mi zabrakło?
Mhm.
Że do bazy można wejść tylko od frontu właściwie. Niby można bokiem zeskoczyć ze skały, ale momentami ta dowolność, ta swoboda jest taka iluzoryczna, bym powiedział.
A, okej. Mhm. A, rozumiem. No to tak, no to faktycznie. To jest. Nie wiem, z jednej strony.
Ale to też takie właśnie szukanie dziury w całym, no ostatecznie to tylko gra.
Tak, ale z drugiej strony, wiesz co, też tak wychodzę czasami z takiego założenia, że wiesz co, patrząc na inne tego typu gry, które stawiają na pewną otwartość i teraz tak się zastanawiam, jaki tytuł tutaj można byłoby przyciągnąć, aby na nim powiesić psy tak naprawdę.
To dobrze, że nie powiedziałem, o czym myślałem.
Nie, wiesz co, nie, nie, nie. Chodzi mi bardziej o sam fakt tego, że są takie FPS-y o bardzo podobnym schemacie.
Mhm.
W sumie to można powiedzieć, że to Far Cry tutaj dobrze wchodzi. Że tak naprawdę masz możliwość jakiego, no takiego luźnego podejścia do tematu, tak? Możesz lewo, prawo, możesz wlecieć z śmigłowcem czasami, zeskoczyć na lotni, nie wiem, wjechać samochodem, wszystkich rozstrzelać, tak? I czasami ta gra przez to ma ten taki problem, że robiąc pewną, na przykład, nie wiem, rozwalając jakiś outpost czy coś innego, po raz enty robisz właściwie to samo, bo to się sprawdza najlepiej i właściwie inaczej tego robić się nie chce. I czasami ten taki element takiego, tego, że musisz pewną rzecz jakoś tam zrobić, bo tego wymaga skrypt, mam wrażenie, że jest lepszym rozwiązaniem niż pójście właśnie w tym kierunku.
Lub na przykład pójście w kierunku takim, jak kiedyś zrobił to Hideo Kojima przy Death Stranding, że dlaczego niektórzy gracze w ogóle nie trafiali na pewne momenty w grze. Bo po prostu nie przeszli akurat obok tego kamienia, obok którego Hideo Kojima sobie zażyczył i tam wtedy nie uruchomił pioseneczki, która leciała.
Mhm.
I dlatego po prostu wychodzę z takiego założenia, że czasami te takie typowo oskryptowane momenty, wiesz, że muszę przejść przez te konkretne drzwi, żeby coś uruchomić, są spoko.
Mhm.
I dlatego może w tym przypadku to nie jest aż takie złe, no. Chociaż to nadal, no.
No dlatego może faktycznie w recenzji nie wspomniałem o tym, dlatego że aż tak mi to nie doskwierało i po prostu zapomniałem.
No. Mhm. No tak czy inaczej, wiesz...
Co tam jeszcze moglibyśmy powiedzieć?
Tak. Tak czy inaczej, wiesz, ogólnie jeżeli miałbyś podsumować, to kupiłbyś tę grę za takie pieniądze, czy nie?
Wiesz co, o właśnie tutaj, o i widzisz, no właśnie miałem, już wiem, co miałem powiedzieć, bo była jeszcze jedna ważna rzecz, co sobie zapisałem. Cena Snajpera.
Mhm. Mhm.
Bo Sniper Kontrakty 2 kosztuje na Steamie, jeśli dobrze pamiętam, 99 zł.
Mhm.
A na konsolach 149.
To nie ma tragedii w sumie, jak na dzisiejsze standardy.
Nie no, ja bym powiedział wprost przeciwnie, że jest bardzo dobrze. Chociaż niektórych mogłaby ta cena odstraszyć z tego względu, że skoro jest taniej, no to pewnie jest gorzej.
No, tak.
Ale właśnie wcale nie.
A, no tak, w sumie tak, to też czasami o tym tak nie myślę, że są takie momenty, kiedy gra jest drastycznie tania i wiele osób się zastanawia, czy to w ogóle jest możliwe. I chyba jednym z takich przykładów może być Star Wars Squadrons, bo Star Wars Squadrons było bardzo tanie na premierę. Wręcz szkaradnie tanie.
Mhm.
A potem w pewnym momencie zaczęło tak lecieć na twarz, że nawet chyba można było je kupić za 20 zł.
Tak, 29 było, a teraz chyba wylądowało w plusie, czy w Game Passie, czy w jednym i w drugim.
Tak, wylądowało w plusie. I przyznam się szczerze, że w momencie teraz jak gram w tę grę, to już wiem, dlaczego ona tak szybko taniała. <laughs> Jestem już świadomy.
Okej.
Co nie zmienia faktu, że tak, czasami właśnie to jest świetne w tym segmencie takim troszeczkę niższym, może nie takim blockbusterowym, że te gry są w miarę tanie, w takiej w miarę przystępnej cenie i okej, może jednym nie siądą, może siądą bardziej, mniej, ale mogą dać dużo frajdy i to jest super. No i też fajnie, że te kontrakty jakoś wypaliły, tak? Że właściwie mimo jakiejś tam wpadki z tym snajperem trójką głównie, bo tak naprawdę można powiedzieć, że To o tym Snajperze trójce tak naprawdę chyba najgłośniej było, mam wrażenie.
No dwójka też tam nie urwała, ale to już dłuższy temat.
No dwójka też nie urwała, no. Tak. To fajnie.
Ale jeśli chodzi o kontr...
Tak, fajnie widzieć. Fajnie widzieć, że to się kręci, że to idzie w dobrym kierunku, tak? I ogólnie ten moduł, znaczy ten taki model, jak to już nazwaliśmy, taki hitmanowy, się sprawdza po prostu w tym przypadku, tak, że...
Mhm. No się sprawdza. Ja myślę nawet, że jest jeszcze miejsce dla trzecich kontraktów, ale jeśli CI Games chciałby rozwijać serię, no to musi pomyśleć właśnie o czymś nowym. Może będą pracowali jeszcze raz nad otwartym światem.
Mhm.
Jakoś ciekawie go zapełnią. Nie mam pojęcia, ale kontrakty 3 chętnie bym przytulił w sumie.
Czy wiesz, to znaczy ja, wiesz co, wychodzę...
Na tych samych założeniach.
Wiesz co, ja wychodzę z założenia, wiesz co, tak, że nie wiem, czy chciałbym zobaczyć otwarty świat. Ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy ty tak masz też, że za dużo tych otwartych światów jest w FPS-ach.
O to swoją drogą.
I kurczę, nie zawsze te otwarte światy w FPS-ach są rzeczywiście potrzebne. No ale to też to jest temat na...
No, tak jak w Sniperze trzecim.
Tak, to już jest temat trochę na inną rozmowę, na inny moment. Kiedyś pewnie będziemy o tym rozmawiać i coś tak czuję, że przy Far Cry'u 6 będziemy o tym rozmawiać, dlatego że Far Cry 6 podobno ma mieć największy otwarty świat w serii, więc będziemy pewnie...
No to ja już się boję.
Tak, ja już też się boję, ale ogólnie rzecz biorąc po prostu Sniper Ghost Warrior Contract 2 pokazuje, że można zrobić w miarę, no może taką nieliniową, ale strzelankę z dużą dozą możliwości, która tej swobody też tyle daje, żeby też nie przesadzić, tak? Że można to po prostu jakoś ze sobą powiązać, połączyć tak, żeby nie było za dużo i za mało.
Mhm.
O, tak można powiedzieć. No. Także dziękujemy. To już jest właściwie koniec, chyba. <laughs> Tak, miało być...
Tak. Zachęcamy jeszcze do przeczytania recenzji, którą znajdziecie oczywiście na gramie.
Tak. A my pewnie wrócimy do was.
Jeśli byście chcieli mieć szerszy kontekst.
Tak, a my pewnie do was wrócimy albo z krótkim strzałem, albo z podsumowaniem E3 prawdopodobnie, bo tak to wszystko się układa, że ten odcinek będzie pewnie po tym przed E3. Także dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Na razie, cześć.